Hej, hola, witam Cię ponownie w moim kanale. Dzisiejsza klasa, co dla Was przygotowałam, to jak się liczy po języku hiszpańskiego. Pokażę Wam, jak się liczy od zera do miliona. Mam nadzieję, że Wam się spodoba to video. Pamiętajcie, jak chcecie się jeszcze uczyć ze hiszpańskiego ze mną, pamiętajcie, dajcie na subskrypcję do mojego kanału. No i cóż, zaczynamy klasę.
Los numeros. Zaczniemy od zera do dziesięciu. zero, uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete, ocho, nueve i diez. I jeszcze raz. zero, uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete, ocho, nueve i diez. Once, doce, trece, catorce, quince, dieciséis, diecisiete, dieciocho, diecinueve i veinte. Możemy zauważyć, że od szesnastu się mówi dieci plus jeszcze jakiś numer, na przykład dieciséis, diecisiete. Jeszcze raz. Once, doce, trece, catorce, quince, dieciséis, diecisiete, dieciocho, diecinueve i veinte. Od dwudziestu się dzieje ciągle to samo. Na przykład veintiuno, veintidós, veintitrés, veinticuatro, veinticinco, veintiséis, veintisiete, veintiocho, veintinueve i treinta. Tak jak możemy zobaczyć, bierzemy zawsze numer dwadzieścia i do niego dołączamy jakiś numer później. Jeszcze raz. Veintiuno, veintidós, veintitrés, veinticuatro, veinticinco, veintiséis, veintisiete, veintiocho, veintinueve i treinta.
Tak jak możecie zauważyć, te numery ciągle się powtarzają. Na przykład pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, tylko to trzeba wiedzieć, a później jak umiemy liczby od zera do dziesięciu, nam będzie bardzo, bardzo łatwo się nauczyć tych liczb. Treinta y uno, treinta y dos, treinta y tres, treinta y cuatro, treinta y cinco, treinta y seis, treinta y siete, treinta y ocho, treinta y nueve, cuarenta. Jeszcze raz, otra vez. Treinta y uno, treinta y dos, treinta y tres, treinta y cuatro, treinta y cinco, treinta y seis, treinta y siete, treinta y ocho, treinta y nueve y cuarenta. Cincuenta, cincuenta y uno, sesenta, sesenta y dos, setenta, setenta y tres, ochenta, ochenta y cuatro, noventa, noventa y seis, cien, ciento uno, ciento dos, ciento tres, ciento cuatro, ciento cinco, ciento seis, ciento siete, ciento ocho, ciento nueve, ciento diez. Kolejność teraz będzie tak samo, tak jak od zera do stu, tylko będziemy musieli dołączyć do stu numer, co jeszcze chcemy powiedzieć. Na przykład sto dwadzieścia trzy to by było ciento veintitrés. Będziemy chcieli powiedzieć numery poza sto, to jest prawie tak samo jak od zera do dziesięciu, tylko będziemy musieli dołączyć słowo cientos, na przykład dos cientos, tres cientos, cuatro cientos, quinientos, tutaj się zmienia, seiscientos, setecientos, tutaj też się zmienia, ochocientos i novecientos, tutaj też się zmienia. Ale uwaga, numery od dwustu do dziewięćset po hiszpańsku możemy je mówić w rodzaju męskim albo żeńskim, na przykład doscientos Libros to znaczy dwieście książek albo doscientas flores, dwieście kwiatków. Następne to są już tysiące. Mil, dos mil, tres mil, cuatro mil, cinco mil, seis mil, siete mil, ocho mil, nueve mil i un millón.
Mam nadzieję, że ten filmik się bardzo Wam spodobał i że Wam bardzo się przyda, żeby się nauczyć tego języka hiszpańskiego. Tak jak Wam mówiłam, jak chcecie zaczynać klasę od hiszpańskiego od zera ze mną, zapraszam Wam do mojego kanału i mam nadzieję, że ta podróż w tym języku hiszpańskiego się Wam bardzo, bardzo spodoba ze mną. No to cóż, widzimy się w następnym filmiku. Adiós!